Robimy.
Jaki drillowiec? Nie, tylko sobie założyłem takie coś, bo... Kurwa, nie chcę pokazywać swojej twarzy. I tak wszystko widać. Jakie fluffy hair. Robimy? Wszyscy czterysta k? Dobra, robimy. Czekamy na Siga, widzowie. Podwójna... Nie, dobra, robimy. Robimy tak, że... Hut, hut. To żeby się nie wydupcyć. Dobra, robimy? Świeca, widzę, pierwsza świeca. Pozdrawiam wszystkich z klipów, pozdrawiam siedemdziesiąt trzy osoby.
Dawaj, dawaj!
Lecimy. Kiepski jesteś? Dobra. Ciul w to. Ja pierdzielę. Nie, czekajcie, bo reklama leci, tylko pominę, ile robimy. Mafia final po... Final boss, no.
Poczuj moc Theraflu Extra Grip. Zwalcza aż osiem objawów przeziębienia i grypy i zaczyna działać już w dziesięć minut.
Ale, ale, ale buja, ale buja!
To jest dla bezpieczeństwa. Stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne.
Wyłącz mi tą reklamę, no!
Skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ja pierdzielę, pierwsza świeca!